Ho, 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 ho. Moi drodzy widzowie, moi wielcy fani, święta, święta i po świętach już niedługo. Tak wszyscy gadają, tak mówią wszyscy Polacy. Ale żeby tak nie było, żeby tak nie było, że wszyscy mówią święta, święta i po świętach, to żeby te święta w waszej pamięci były kupę, kupę czasu, to powiem krótko, nikt nie dostanie prezentu tego samochodu ode mnie, bo nie zasłużyliście widocznie, czytam listy, nie ma was, a tak to byście go dostali za darmo. Moi mili, możecie mieć ten prezent na święta. Wystarczy tylko go sobie kupić, bo auto jest na sprzedaż i jest wypas. I jest wypas, ten kozaczek jest was. Nikt nie zrobi lepszego prezentu niż wy sami. Moi drodzy, jest jedna zasada. Jak umiesz liczyć, licz na siebie. Ja też kiedyś sobie kupiłem na Wigilię samochód. I to był najlepszy prezent, jaki mogłem sobie wymarzyć, bo zrobiłem go sobie sam. Drodzy Państwo, ten wypas jest na sprzedaż. Oskar X, pokaż tego kozaka, a ja opowiem o informacjach związanych z tym wypasem. Ho, ho, ho! Ty, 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 ty. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake your booty. Shake your booty. Dodge Challenger 5.7 V8 hemi version RT plus Shaker. Nowość nie. Autentyczność i numer jeden, jeżeli chodzi o tego wypasa. Mieliśmy już parę takich modeli w programie, ale takiego, na takim wyposażeniu, z takimi bajerami, z takim zaawansowaniem technologicznym, to nie ma w Polsce takiego. To jest wersja limited edition. Sam święty Mikołaj za głowę się chwyta i mówi, jak oni W tym Altmocie załatwili tego wypasa, to nikt tego nie wie. Jedziemy z tematyką o tym wypasie. Słuchajcie, bo warto. Ho, ho, ho. I czego możecie być pewni po naszym Dodge'u, że jest on sprawdzony przeze mnie, czyli przez przemoznawcę dzisiaj świętego Mikołaja, ho, ho. Sprawdzam najlepiej samochody jak nic. Wystarczy przyjedziecie, wykartkujecie sos i go bierzecie. Ale po drugie, co jest jeszcze ważniejsze, chłopaki z Altmotu, fachowcy, ludzie z wieloletnim doświadczeniem, tak, zrobili, poskładali tego wypasa, bo oczywiście nie będziemy ukrywali, bo to nie ma co ukrywać, że auto jest sprowadzone z USA, więc miało delikatnego umfaliksa parkingowego, bo oczywiście ten model był przed tarciuchem, takim delikatnym przecieraniec, mały przecier pomidorowy i tylko tyle. Zderzaczek, lampka, tam i jest gitarka, gra, autko jest na wypasie. Moi drodzy, to jest wersja RT+. A tu ma to takie bajery, że nawet nie wiem sam. Powinienem teraz wyciągnąć ściągę, ale przygotowałem się do tego odcinka i powiem tak. Tapicerka, wykończenia, zawieszenie, słuchajcie, sprężyny żółte, wszystko obniżone, tu jest zawieszenie sportowe, seryjnie sportowe. Mamy tutaj tego shakera, no to jest niesamowity wlot powietrza. Jak dodajecie gazu, my to pokażemy zaraz. To ta cała tutaj konstrukcja, ten silnik cały chodzi tak jak przystało na oczywiście piekielną, mocną V8. Mamy tutaj 5.7 motor i powiem tyle. Mówcie co chcecie, o tych silnikach można by było pisać książki, prowadzić, robić seriale telewizyjne, puszczać odcinki w kinach. Słuchajcie tego. Wiemy, że Amerykańcy słyną z dobrej motoryzacji i powiem krótko i na temat i musicie się ze mną zgodzić, jak nie, to wyłączcie ten program. 5.7 hemi, ten motor jest debilno odporny. A co to oznacza? Że nieważne jaki właściciel przed wami jeździł tym samochodem, a jak wy będziecie o niego dbali, to ten wypas będzie jeździł kupę, kupę lat bez większych awarii. Jeden ogromny łańcuch do rozrządu, a nie 15. I za to cenimy Amerykę. Niecałe 400 koni, ogromny moment obrotowy i oczywiście ogromny motor 5.7 hemi. Co jest to American Dream? Woo! Bardzo mi się podoba, ale teraz jak usłyszycie go jak chodzi, to dopiero wam się spodoba. Słuchajcie, zobaczcie jak shakerek pod maską może mojito wam wymieszać. Hehehe. Hehehe. Skanuj. Okej.
Od razu przypominają mi się wspomnienia z młodości, amerykańskie pościgi, amerykańskie filmy. Shaker chodzi jak 100. Panowie od Mercedesa, wy widzicie gwiazdę, to sobie wyobraźcie, co widzi właściciel tego Dodge'a. I wy to możecie widzieć każdego dnia, jak kupicie tego wypasa. Przejdźmy do felg, bo jest o czym opowiadać. Jak to wygląda, biały kolor. Zobaczcie, taki wielki garb wystaje z maski i robi niesamowitą robotę. Słuchajcie, auto, jak już powiedziałem, jest zrobione od A do Z na wysoki standard, bo w Altmocie tylko takie standardy mają założone od lat i tego się trzymają. Ale zobaczcie na to, felgi oczywiście były w stanie perfekcyjnym, ale i tak zostały wyligane, zrobione, wyrestaurowane dla nowego klienta, żeby tylko i wyłącznie jeździł, cieszył się i napawał się tym wypasem. Przejdźmy do tyłu, bo zobaczcie, jak wygląda tył tego amerykańskiego muscle cara, bo ten Dodge właśnie takim autem jest. To jest auto z plakatów. Każdy by takiego wypasa chciał mieć. Oczywiście wersja shakerek, oczywiście tutaj paski a la Viper na klapie, dachu i masce. Słuchajcie, oczywiście robi to robotę, bo to jest auto zwariowane i auta zwariowane muszą mieć kolory, paski, bajery, blendy, szmery, tłumiki i wiecie, bajery, szmery. Słuchajcie, tył tego samochodu typowo i totalnie nawiązuje do lat 60., 70. aut amerykańskich. Rzeczywiście niewiele tu się zmieniło. Wygląda tu oczywiście jest nowocześnie, jest bardzo nowocześnie, bo wygląd naprawdę jest na kozaku, ale to jest coś pięknego, że to jest po prostu nawiązanie do starych lat. I tak wygląda ten Dodge i muszę wam powiedzieć, że każdemu mężczyźnie i chociaż co trzeciej kobiece na świecie życzę, żeby doświadczyli takiego samochodu w garażu, żeby sobie kiedykolwiek mieli pieniądze, żeby takiego kupić. I powiem wam szczerze, to jest naprawdę auto marzeń. W niewielkich pieniądzach możecie mieć V8 5.7 hemi, oczywiście ze sportowym zawieszeniem, ze sportowymi hamulcami. Naprawdę wersja tego modelu to jest po prostu numer jeden. Jak już mówiłem wcześniej, testowałem parę takich samochodów, no nie było tego, jeździło się naprawdę klapciowato. Tu mamy zawieszenie sportowe, hamulce sportowe, niższy, lepszy, lżejszy, bardziej sportowy, bardziej twardszy. O to chodzi, o to chodzi. Czyściudy nie można by powiedzieć, że można jeść. Babcia moja mówiła, u mnie jest tak w domu, że można jeść ziemi, a tu jest tak, że można jeść silnika, a w oleju z silnika można śmiało podsmażyć fryteczki, tam dewolajka wrzucić, dwa razy przygazować, tutaj kijkiem zarzucić jakąś kiełbaskę, wszystko się zagotuje, wszystko się upiecze, wszystko się usmaży. Jak już widzicie, auto w środku jest czyszczone, oczywiście nie było czyszczone, bo egzemplarz jest tak zadbany, że tu jest zawsze tak w środku. Jeżeli ktoś dba o samochód, to i myje go na dole, z boku, w lewej, prawej strony, w środku, na zewnątrz, wszędzie.
Fachowcy i miłośnicy czterech kółek właśnie tak dbają o samochody, ale to robi niesamowitą robotę. No zobaczcie, no to jest hit sezonu, no taki shakerek. Otwierasz maskę, dolewasz oleju czy tam płynu do chłodnicy, bo wiemy, jak to jest, nie? Otwierasz maskę na stacji benzynowej, wszyscy taki gul, wszyscy taki gul, ale on ma maskę. Jedziemy. Bajery bajerami, ale czy wasze auto ma takie coś? Patrzcie dalej. Haha, a może mieć. Kupujecie, macie, bawicie się, pokazujecie, chwalicie się, bo jest czym. Lecimy. Piękny środeczek, ale tu jest głośno, ale tu jest amerykańsko, brakuje mi tylko stejka. Ale powiem tak, zawieszenie sportowe, hamulce performance, powiem wszystko i krótko i na temat. To jest wersja naprawdę rajdowa, naprawdę wyścigowa, naprawdę sportowa. Tutaj ma wszystko, dodatki, łopatki, poduszki aktywne, no po prostu jakieś hamowania, alert, stop, coś. No ja po prostu nie jestem aż tak technologicznie, jak jest po prostu skonstruowane to auto. Wiecie, że ja nawet maila nie umiem wysłać, ale nie o to chodzi. Słuchajcie, tego silnika! No jedzie, jedzie, ale co najważniejsze gada. Słuchajcie, to jest taki bajer, że no delikatnie dodamy gazu i wszyscy ludzie w obrębie 100, 200, 300, 400 metrów, kilometra, 1000 mil obracają głowę, patrzą, degustują słuch, mówią, co to jest? To jest hemi 5.7 RT+, jak już mówiłem, to jest wersja fenomenalna. No nie mogę inaczej zachować, niż mu dać pedał w podłogę, bo jedzie, ale już powiem wam tak, na spokojnie, tak? To, że auto sprawdziłem, to po pierwsze. To, że ekipa z Altmotu doprowadziła to auto do stanu nowego, perfekcyjnego, to już wiemy. Ale to, że to auto naprawdę no, nadaje się na tor. Z tym pakietem zresztą sprawdzicie sobie WIN, zobaczycie o co chodzi, bo jest tego dużo. Jak już powiedziałem, można było pisać serial książki na temat wyposażenia tego wypasa, ale jedzie się jak nie amerykańskim, to po prostu nie Amerykańcem. No jest czuły, układ kierownicy bardzo czuły. Oczywiście Oczywiście gaz <laughs> też jest bardzo czuły, ten hemi jest bardzo czuły na muśnięcie pedału gazu, ale no naprawdę, no można jednak jeździć amerykańską V8 ogromną, a można też tą ogromną amerykańską V8 dusić na zakrętach, jeździć na tor, robić drifty. No naprawdę auto jest stworzone do wszystkiego. I można jechać w trasę, wyłączyć sportkę. Jest cichutko, jest bardzo defiladowo, ale my włączamy sportkę i już jest inaczej. Wszystkie klapy się otwierają na obciążeniu, więc tutaj jest delikatny pomruk, aczkolwiek no nie można powiedzieć, że V8 ma delikatny pomruk, ale na obciążeniu to jest fenomen. 5.7 hemi, ho, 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 Gwiazdor dzisiaj wam pokaże, do czego służy ten wypas. Oskar, podejdź dalej, żebym cię nie chapnął. Moi drodzy, ja tutaj szukam, tutaj szukam i co znalazłem? Kluczyki do tego wypasa. Moi mili, żegnam się z Państwem i kto będzie miał te kluczyki pod choinką, tego nie wie nikt, tylko wie ten, co ma pejmy. Ciao! Dziękujemy za udostępnienie tego wypasa w firmie ALTMOT i dziękujemy też firmie ALTMOT za zrobienie tego wypasa. Ciao! I niech wszyscy się śmieją, niech wszyscy będą uśmiechnięci. Życzę wszystkim takich prezentów, czy byliście dobrzy, czy byliście niedobrzy, czy robiliście dobrze, czy robiliście źle. Ja nie będę oceniał, ale chcę, żeby każdy dostał górę prezentów. I ten wypas może być prezentem dla Was. Żegnam, dziękuję za uwagę i wszystkiego dobrego, moi mili. Firma ALTMOT i Dodge. Amazing. Ciao.